I better take a weapon with me. And these hoes get clever.
Mordo moja kochana, zaufaj Bogu. Ja wiem, że może cię to śmieszyć i w ogóle. Powiem ci, mordo, szczerze, że jakbyś zapytał moich znajomych, moich przyjaciół starych, ja, wiara, Bóg, to by chyba, no, ze śmiechu, rozumiesz? Chyba by to zrobili. A wierz mi, jak byłem w Bangkoku, tak? Miałem zły dzień i po prostu byłem złą osobą, po prostu złą osobą. No nie byłem przyjemny, tak? Dla otoczenia. I działy mi się złe rzeczy. A jak byłem miłą osobą, miałem fajny dzień, miałem pozytywny vibe, tak? To wierz mi, mordo, że czułem się tak, jakby jakiś anioł stróż był przy mnie. Co dalej? Parę razy w życiu mogłem zginąć, dachowałem przy 200, tak? Pewnie ktoś powie szczęście. Później miałem też taki okres mega zły, że no co, no było wlewane, tak? I słuchaj, mordeczko, nie było nikogo, zostałem sam. Sam, człowieku, z swoimi myślami, las pełnych wilków. Co mi pomogło? Ano wiara mi pomogła, mordeczko. Wiara i sport, to cię uratuje w życiu, te dwie rzeczy. Nic innego, mordeczko, cię nie uratuje, tak? Zaufaj mi, zaufaj mi, mam 4 dychy. Pracuję od 10 lat na platformach wiertniczych, tak? Wiem, co jest 5. Nie jestem jakimś Jankiem, tak? <laughs> A może jestem, nie wiem. I słuchaj, mordo, zostaw suba, będzie mi miło, jak dobijesz do mojego teamu, tak? Bo tu są pozytywne mordy. Pysznej cappuccino, niedziela, pada deszcz, jadę do Maka po kawę. No i to jest piękne, tak? Te małe rzeczy. Wracam na chatę, robię naleśnika. Elo.